Kontrakt futures to umowa między dwiema stronami polegająca na tym, że w przyszłości kupią, pozycja long, lub sprzedadzą, pozycja short, z góry określony towar lub aktywo po z góry określonej cenie. Czyli umawiamy się dziś, a transakcja następuje dopiero w przyszłości. Weźmy taki przykład. Umawiasz się dziś, że za 3 miesiące kupisz jabłko po 5 zł za kilo, niezależnie od tego, ile wtedy będą kosztować. Ich cena może wynosić na rynku nawet 100 zł za kilo, ale dla nas to bez znaczenia, bo według naszej umowy kupimy za 5. Towarem wymiany w takich kontraktach wcale nie muszą być jabłka, ale mogą to być też inne aktywa niematerialne, np. akcje lub indeksy giełdowe. Po co w ogóle powstały takie kontrakty i dlaczego po prostu nie można kupić akcji na rynku? Pierwotnym celem kontraktów była możliwość tak zwanego hedgingu, czyli zabezpieczenia. Weźmy na przykład piekarnię, która codziennie potrzebuje mąki do prowadzenia swojej działalności. Ciężko jest planować jakąkolwiek działalność, gdy ceny na rynku bardzo szybko się zmieniają. Dlatego piekarnia zajmuje długą pozycję na rynku forward, czyli kupuje kontrakt, w którym deklaruje, że kupi mąkę za 1,5 zł za kilo za 6 miesięcy. Jeśli cena mąki za pół roku wzrośnie do np. 2 zł, to piekarnia jest szczęśliwa, bo mogła kupić mąkę za 1,5 złotego. Natomiast jeśli cena spadnie do np. 1,2 zł, no to trudno, bo płacą więcej niż rynek. Ale w rzeczywistości nie chodzi tutaj o zarobienie na cenach mąki, tylko o to, żeby mieć pewność, że kupimy mąkę w z góry określonym czasie po z góry określonej cenie. W ten sposób po prostu łatwiej zaplanować piekarni wydatki w biznesie. Kontrakty futures na akcje również często wykorzystuje się w celu zabezpieczenia swoich pozycji. Załóżmy, że wyjeżdżamy na wakacje na 2 tygodnie i przez ten czas nie będziemy mogli stale monitorować tego, co dzieje się na rynku. Jednocześnie nie chcemy zamykać naszych pozycji, ponieważ dalej chcemy partycypować w potencjalnym wzroście, a zamknięcie pozycji po to, żeby następnie ją odkupić, mogłoby wygenerować niepotrzebne koszty transakcyjne. W takim wypadku możemy zająć odwrotną pozycję na rynku futures, czyli jeśli na przykład posiadamy długą pozycję akcji CCC na rynku spot, czyli na rynku, na którym kupuje się aktywa bazowe, to możemy zająć krótką pozycję na akcję CCC na rynku futures. W ten sposób każda strata na akcjach spowoduje zysk na futuresach i odwrotnie, dzięki czemu nie będzie potrzeby zamykania pozycji. Jednak dzisiaj kontraktów używa się głównie w celach spekulacyjnych. Ludzie, którzy uważają, że ceny złota pójdą w górę, nie potrzebują samego towaru, żeby zarobić, tylko mogą kupić kontrakt i w ten sposób osiągnąć zysk. Zasadniczą różnicą między kontraktami futures a forward jest to, że kontrakty forward są prywatnymi umowami zawieranymi np. pomiędzy dwoma innymi firmami. Natomiast futures to kontrakty, którymi obrót jest zorganizowany na giełdach. Z tego powodu wynikają pomiędzy nimi kolejne różnice. Kontrakty forward są bardzo elastyczne, ponieważ warunki określane są przez stronę umowy, natomiast futures są z góry określone przez giełdę. Z tego też powodu występuje większe ryzyko niewypłacalności w przypadku kontraktów forward, ponieważ druga strona może po prostu nie dotrzymać umowy i na przykład nie dostarczyć towaru w określonym terminie. W przypadku futures takie ryzyko nie występuje, ponieważ w trakcie zawarcia transakcji giełda z automatu zablokuje nam środki na koncie w formie depozytu, gwarantując w ten sposób rozliczenie.
Jeśli pozycja w kontrakcie zaczyna generować straty, to broker wyśle do nas tak zwany margin call, czyli obowiązek dopłacenia do depozytu w celu zabezpieczenia pozycji. Całą sytuację można przedstawić na takim diagramie. Jeśli pozycja idzie nie po naszej myśli, to w pewnym momencie poziom naszego depozytu spada poniżej minimalnego poziomu, jaki musi zostać utrzymany na koncie po otwarciu kontraktu. W tym momencie broker zawiadamia nas, że należy dopłacić środki do depozytu, ponieważ w przeciwnym razie nasza pozycja może zostać zamknięta. Wymagany depozyt zabezpieczający czasami może być bardzo wysoki, co uniemożliwia handlu inwestorom indywidualnym. Z tego powodu powstały kontrakty E-mini, które nie różnią się niczym od zwykłych kontraktów futures, poza tym, że stanowią one tylko część, np. 1/10 normalnego kontraktu. Dodatkowo warto wspomnieć, że kontrakty futures nie są rozliczane przez faktyczną dostawę aktywów. Jeśli zajęliśmy pozycję short w kontrakcie na akcje Apple, to w chwili dokonania kontraktu musielibyśmy kupić akcje Apple po to, żeby dostarczyć je do drugiej strony transakcji, aby ta sprzedała je po aktualnej cenie na giełdzie. Ten proces wygenerowałby niepotrzebne koszty transakcyjne, także rozliczenie kontraktu następuje w formie pieniężnej, po prostu przelewając środki z jednego konta na drugie. Kontrakty terminowe często są korzystne dla obu stron transakcji, co na początku może wydawać się mało intuicyjne. Weźmy dalej przykład naszej piekarni i rolnika. Rolnik deklaruje, że sprzeda 10 ton pszenicy za 3 miesiące po 1200 zł za tonę. Obie strony są szczęśliwe, ponieważ mają pewność co do czasu i ceny, po której kupią dany towar. Swapy to kolejny typ umowy, tylko tutaj umowa dotyczy wymiany przepływów pieniężnych między dwoma stronami w przyszłości. Nie wymieniają tutaj towarów, tylko pieniądze. Dwie strony umowy mówią, że przez jakiś czas będziemy sobie płacić w określony sposób. Swapy powstały dokładnie w tym samym celu co futures i forward, czyli zabezpieczenia przed ryzykiem. Z tą różnicą, że w przypadku swapów chodzi głównie o ryzyko walutowe i ryzyko stopy procentowej. Bardzo popularnym swapem jest na przykład swap na stopy procentowe. Dwie strony zamieniają się rodzajem odsetek od kredytu. Weźmy taki życiowy przykład. Firma A ma kredyt na zmienną stopę procentową, natomiast firma B na stałą stopę procentową. Umawiają się, że firma A płaci odsetki firmie B stałe, a firma B płaci odsetki firmie A zmienne. Efekt? A zabezpiecza się przed wzrostem stóp, a B może skorzystać na spadku stóp procentowych. Drugim bardzo popularnym swapem jest swap walutowy. Dwie strony zamieniają się walutami i odsetkami w różnych walutach. Na przykład polska firma potrzebuje dolarów, a amerykańska złotówek. Umawiają się dziś, że wymieniają określoną kwotę złotówek na dolary. Potem przez kilka lat płacą sobie odsetki w swojej walucie i na końcu zwracają pieniądze. W ten sposób każda firma dostaje tańsze finansowanie w walucie, której potrzebuje. Swapy to są serie płatności, które potrafią trwać latami, a nie jednorazowe wydarzenia. Mając to wszystko na uwadze, na koniec dla łatwiejszego zapamiętania można powiedzieć, że kontrakty forward to prywatna umowa, futures to takie forward, tylko że przeniesione na giełdę, a swap to seria forwardów, które potrafią trwać przez lata.